Cześć, z tej strony Asia z tuczytam. Dzisiaj opowiem Wam o książce, która przyszła do mnie od wydawnictwa, ale nie do recenzji, więc właściwie nie muszę o niej mówić. A mimo wszystko film z jej udziałem właśnie się pojawia. Zapraszam. Jest to Dunbar Edwarda Saint Aubyna, który dostałam przedpremierowo od grupy wydawniczej Foksal, która wydaje między innymi książki wydawnictwa W A B. I nie musiałam robić jej recenzji, bo była wysłana trochę jako prezent, bo bez konsultacji ze mną, ale była krótka i jest to książka autora Patryka Melrose'a, który bardzo mi się podobał, więc niewiele myśląc chwyciłam i przeczytałam. I okazało się, że jest to kolejna książka z projektu Shakespeare, czyli takiej wspaniałej inicjatywy, gdzie znani mm, pisarze są proszeni o napisanie własnych wersji tragedii Szekspira. I tak na przykład Margaret Atwood zrobiła Burzę, Gillian Flynn chyba właśnie pracuje nad Hamletem, no a Dunbar jest retellingiem Króla Leara. Czy udanym? No zaraz Wam powiem, jakie mam zdanie na ten temat. Dunbar to jest opowieść o rodzinie, o władzy, o seksie, czyli właściwie w tym przypadku też o władzy i o szaleństwie. I te wszystkie tematy jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności też pojawiały się w cyklu Patrick Melrose. Więc w jedynej powieści, przynajmniej na polskim rynku, tego właśnie autora. I to w moich oczach stawia go jako takiego etatowego badacza patologii rodzinnych. I przyznam, że Król Lear jest idealną tragedią dla niego do przerobienia, bo właśnie te same motywy się powtarzają i to jest taki, takie poszerzenie jego portfolio tematycznego. Będziemy tutaj mieć zaślepionego i żądnego poklasku ojca, dwie okropne, wredne córki i tę trzecią kochającą, ale mającą własne zdanie i inne plany na życie niż to, co przeznaczył jej do zrobienia ojciec. Także klasyczne trio właśnie z Króla Leara. Owładnięcie władzą, jakkolwiek dziwnie i śmiesznie by to nie brzmiało. Stawianie pieniędzy ponad rodziną, miłość cicha i bezwarunkowa, przyjaźń aż do końca i w środku tego wszystkiego nasz tytułowy Henry Dunbar, czyli prezes świetnie prosperującej firmy, która przynosi ogromne zyski, ale jednak już prezes przechodzący na emeryturę.
Króla Leara czytałam chyba w gimnazjum, a więc w tym okresie, kiedy jeszcze niespecjalnie zwracałam uwagę na niuanse w budowie bohaterów. Bohaterowie byli dla mnie albo dobrzy, albo źli, ewentualnie ci mniej standardowi byli najpierw źli, a potem się rehabilitowali. Więc nie jestem w stanie porównać bohaterów Shakespeare'a i bohaterów Saint Aubyna na tym, na tym właśnie polu, ale chyba sięgnę po Króla Leara, bo tutaj w Dunbarze o, o bohaterach warto porozmawiać. Proponuję tradycyjny podział damsko-męski, bo przedstawiciele z tych dwóch grup różnią się między sobą i to czymś jeszcze innym niż oczywiste oczywistości. Mamy tutaj wielu słabych mężczyzn. Naprawdę wachlarz ich słabości jest imponujący. Będą głupi, będą niecierpliwi, będą nielojalni, będą tacy, którzy boją się kobiet, będą tacy, którzy są niezdecydowani, tacy, którzy są zaślepieni żądzą. No naprawdę, jeżeli coś jeszcze przychodzi Wam do głowy, to jest duża szansa, że możecie sobie spokojnie to do listy dopisać. A z drugiej strony kobiety w tej książce są bardzo silne. Mamy dwie okropne, żądne władzy, nastawione wyłącznie na zarabianie pieniędzy i idące po trupach, ale bardzo groźne, bardzo zdecydowane, takie drapieżne dwie siostry. A z drugiej strony mamy moralnie bardzo stabilną, taką krystalicznie dobrą, stawiającą rodzinę na pierwszym miejscu, wybaczającą w każdej sytuacji i podającą pomocną dłoń wszystkim potrzebującym trzecią siostrę. Więc bardzo ciekawe jest to, że właśnie ta różnica płci objawia się też i w charakterach, bo to naprawdę jest słabi mężczyźni kontra silne kobiety. Tylko że mm, kobiety tutaj wypadają dla mnie trochę blado, ponieważ są nudne, są czarno-białe, są jednostajne, niezmienne, to są takie archetypy dobra i zła, właśnie takie moje gimnazjalne podejście. Wiadomo, kto jest dobry, wiadomo, kto jest zły i tak już będzie, tak już zostanie. To są te nasze stałe w powieści. Za to mężczyźni z ich słabościami to jest dopiero materiał na dyskusję o człowieczeństwie. To jest dopiero pokazanie szarości bohatera. I tutaj na pewno te postacie dla mnie były ciekawsze, bo były bardziej ludzkie. Nie powiem, żebym specjalnie je polubiła, no bo tak jak wspomniałam, Pewne ich cechy charakteru były nawet momentami denerwujące, ale mimo wszystko to są takie postacie, które no mają, mają jakąś głębię, mają jakąś, jakiś rys taki głębszy psychologiczny. I to też jest ciekawe, że mimo tego, że są to postacie słabe, to są bardziej interesujące, przynajmniej dla mnie. Silne kobiety jakoś mniej mnie interesowały, bo mniej więcej wiedziałam, do czego dążą, mogłam tylko się spodziewać mniej lub bardziej agresywnych posunięć. Także to, że one podejmują decyzje i one posuwają akcję do przodu, bo tak właśnie jest, mężczyźni tutaj o niczym nie decydują, nie wystarczało mi do tego, żeby te postacie grały dla mnie główną rolę w powieści. No i pokazowym przykładem takiego właśnie szarego bohatera, mężczyzny o odcieniach szarości, jest nasz tytułowy Henry Dunbar, który, tutaj podejdę trochę symbolicznie do sprawy, który za swoją głupotę i dumę zostaje umieszczony w ośrodku dla umysłowo chorych. Postanawia na samym początku powieści z tego ośrodka uciec i wybiera się, właściwie nie ma innego wyjścia, tak wyszło, idzie na taką samotną wędrówkę, która jest i faktycznie wędrówką, i taką metaforą, symbolem wejścia w głąb siebie i taką autoterapią, można powiedzieć, która pomoże bohaterowi no, przepracować wszystko, co się do tej pory działo i jakoś ustawić na nowo swoje priorytety. I więcej nie powiem, na wypadek, gdybyście nie znali Króla Leara. No właśnie, to jest bardzo bliskie oryginału. Właściwie jest to ta sama historia, zmieniają się tylko czasy, w których się dzieje. Zamiast zamku będziemy mieć salę firmy albo wnętrza apartamentów. Zamiast posłańców, którzy przynoszą listy, będziemy mieć es em esy albo telefony, ale poza tym właściwie z tego, co pamiętam, to historia jest taka sama. Oczywiście poprawcie mnie, jeśli się mylę, bo tak jak mówię, no czytałam tę tragedię dawno, dawno temu. No i tutaj nasuwa się pytanie, czy to dobrze, czy to źle? Czy to, że ta powieść jest tak bliska oryginału, jeśli chodzi o, o historię, o akcję, znaczy, że jest powtórką Rozczarowaniem, że nie jest niczym wyjątkowym, postępowym, że nie warto po nią sięgać, bo wiadomo mniej więcej, co się stanie. Czy może jednak jest to świadomy wybór autora, który stwierdza, że od czasów Szekspira do naszych, akurat w kwestiach tutaj poruszanych, nic się nie zmieniło poza technologią i poza innym wyglądem budynków. I że to jest właśnie pokazanie geniuszu Szekspira, tej jego nieprzemijalności, tego, że ta historia, stety, niestety, nadal jest aktualna. Mnie w każdym razie czytało się to bardzo dobrze i między innymi ze względu na styl, który nie jest tutaj jednorodny. Wyróżniłabym takie główne dwa rodzaje narracji. Pierwszy możemy zauważyć już od samego początku w pierwszych dialogach i to jest taka klasyczna szekspirowska szermierka słowna, kiedy bohaterowie przerzucają się komentarzami, zdaniami, ripostami na temat tego, co powiedział poprzedni i bardzo ładnie to Saint Aubynowi wychodzi. To mam wrażenie jest taki miły, głęboki ukłon w stronę oryginału i w stronę Szekspira. Naprawdę te dialogi, one są sprytnie skonstruowane. Przeczytam Wam fragment samego początku, kiedy to Dunbar rozmawia z kolegą w szpitalu dla umysłowo chorych i bardzo mi ten dialog przypomina dialog z królewskim błaznem, kiedy to błazen swoimi żartami jest w stanie wiele powiedzieć królowi. Odstawiliśmy prochy, wyszeptał Dunbar. Odstawiliśmy prochy i strzelamy fochy, zaśpiewał Peter. Wciągajmy majciochy, bo odstawiliśmy prochy jeszcze wczoraj, ciągnął konspiracyjnym szeptem. Ślina ciekła nam na klapy frotowych szlafroków, a dziś odstawiliśmy prochy, wypluliśmy je, zaaplikowaliśmy uspokojenie aspidistrom w doniczkach. Gdyby te świeże lilie, które codziennie dostajesz. Gdy sobie pomyślę, kto je przysyła, warknął Dunbar. Spokojnie, staruszku. Zabrały mi moje imperium, a teraz przysyłają mi śmierdzące lilie. Och, miał pan imperium? Spytał Peter głosem usłużnej gospodyni. W takim razie koniecznie musi pan poznać Gavina z pokoju numer trzydzieści trzy. Jest tu w przebraniu. W rzeczywistości nazywa się, ściszył głos, Aleksander Wielki. Guzik prawda, burknął Dunbar. Aleksander Wielki od dawna nie żyje. No cóż, stwierdził Peter głosem psychiatry z Harley Street. Jeśli te niezrównoważone lilie będą wykazywać skłonności do schizofrenii, podkreślam zaledwie skłonności, charakterystyczne objawy, nie zaś rozwiniętą w pełni chorobę, da się je ułagodzić z minimalnym udziałem zgubnych skutków ubocznych. Pochylił się do przodu i szepnął. I właśnie tam wrzuciłem moje zabójcze prochy do wazonu z liliami. Ale ja naprawdę miałem imperium, powiedział Dunbar. Czy opowiadałem ci kiedyś, w jaki sposób mi je odebrano? Ileż to razy, staruszku, ile razy, odparł Peter sennym tonem.
I to jest ten pierwszy rodzaj narracji. Drugi to sceny samego Dunbara, kiedy no, nie ma specjalnie z kim rozmawiać, chociaż y, tutaj zrobiłabym lekki przypis, ale nie będę Wam niczego spoilować. I to są takie sceny, w których narrator stawia na opis przyrody, stawia na takie długie opisy właśnie otoczenia. Będziemy mieć mowę zależną i pozornie zależną, takie refleksje samego bohatera na temat tego, jak to jego życie się ułożyło, jak wyglądało wcześniej, w jakim punkcie jest teraz i czego on tak naprawdę potrzebuje, więc tutaj robi się poważnie. I to już nie jest takie szybciutkie przebieganie wzrokiem właśnie po zgrabnych zdaniach. Tutaj mamy się zamyślić, zagłębić i docenić piękno i potęgę przyrody. Dunbar usiłował wyrzucić ze swoich myśli ostatni strzęp niespójnej narracji, która zawładnęła nim niczym halucynacja, lecz już zbyt długo był sam. Dlatego chcąc nie chcąc dryfował wśród zwidów odzwierciedlających dokładnie to, czego nie chciał czuć i czego wolał sobie nie wyobrażać. Przed chwilą ujrzał w nich na przykład, jak stary cyrkowy tygrys ucieka z klatki w jakimś zimnym kraju i idzie ogłupiały przez tłum, który z wrzaskiem rozbiega się przed nim na wszystkie strony. Dunbar czuł mocarną siłę jego nieludzkiego stąpania, a potem, gdy tygrys przystanął na skraju rzadkiego spacerowego lasku, gdzie zaszedł w poszukiwaniu jedzenia, ujrzał, jak karabinowa kula trafia w jego czaszkę, powodując rozbrysk krwi i rozrzucając odłamki kości. Czy można się jakoś wybudzić ze śnienia na jawie? Urojenia spowijały wszystkie jego myśli i wszystko, na co patrzył. Poszarpana warstwa brązowych i purpurowych chmur rozpostarta na tle żółciejącego nieba przypominała mu szylkretowy grzebień jego matki, na który kiedyś lubił patrzeć jednym okiem pod światło. Całe pole widzenia zasnuwało się wtedy centkowaną mieszaniną światła i ciemnych plam. Było to w czasach jego dzieciństwa, nim jeszcze zaczął zadawać matce trudne pytania i kwestionować jej łatwe odpowiedzi, nim stali się przeciwnikami. Teraz wszyscy byli jego przeciwnikami, bo nie był przy zdrowych zmysłach. Reasumując, pomijając kilka drobnych niesmaczków, o których nie będę teraz mówić ze względu na spoilery, bo są to takie naprawdę drobiazgi, o których musiałabym powiedzieć w kontekście całej sceny, to polecam Wam tę książkę. Mnie się ją czytało bardzo przyjemnie. Jest tutaj o czym rozmawiać i myślę, że zachęciła mnie do powrotu do Króla Leara i w ogóle do y, czytania Szekspira jeszcze raz. Polecam Wam tę książkę jako naprawdę dobrze napisaną, wciągającą, no klasyczną siłą rzeczy, bo jednak przerabiającą chyba najbardziej klasyczną klasykę, jaką można sobie wyobrazić, historię, ale historię, w której uważny czytelnik znajdzie naprawdę dużo. I to jest historia na pierwszy rzut oka o tym, że pieniądze to nie wszystko, ale jeśli dobrze poszukacie, to znajdziecie też takie refleksje, które wspominają, że człowiekiem targają naprawdę różne emocje, że ma różne potrzeby, różne rzeczy chce mieć, a nie do końca dobrze mu to służy. Więc to jest taka książka, o której też warto porozmawiać. I takich ciekawych rozmów na temat Dunbara Wam życzę, jeśli skusicie się na lekturę. Dajcie znać, czy Was przekonałam, dajcie znać, czy znacie tę książkę, dajcie też znać, czy znacie inne książki z projektu Shakespeare. Ja czytałam Burzę Margaret Atwood i muszę przyznać, że to jest jedna z niewielu książek, na temat której totalnie zmieniłam zdanie po dyskusji w dyskusyjnym klubie książki. Więc warto rozmawiać o książkach. Pozdrawiam Was serdecznie. Grupie wydawniczej Foksal bardzo dziękuję za tę niespodziankę, bo okazało się, że jest to naprawdę dobra książka. <laughs> Pozdrawiam jeszcze raz. Pa!